Witam serdecznie. Krótki filmik o spombach w naszym sklepie wędkarskim Trotka i na stronie internetowej, i w sklepie stacjonarnym znajdziecie spory wybór spombów, kilka słów o nich, dlaczego te. Także tutaj przygotowałem spomby, tak, firmy Wolf, tak zwany Spider, No Name, tanie spomby, Dot Spot od Nesha, Spomb Spomb, jakby oryginalna wersja, no i Airbomb od Prologica. I teraz kilka słów. Jeżeli chodzi o Airbomba, to tak szybko, był to spomb, który szybko się pojawił na naszym rynku, dość popularny. W pewnym momencie no jakby troszeczkę, nazwijmy to tak, zgasł. W tym momencie chyba ostatnia sztuka u nas w sklepie. Nie wiemy, czy będziemy kontynuować dalej jego sprzedaż. Nie wiemy, czy jest w ogóle dostępny w tym momencie na rynku. Charakteryzował się ten spomb tym, że mogliśmy sami zadecydować, czy ma się otworzyć, w którym momencie ma się otworzyć, czy przed samym wpadnięciem do wody, czy gdzieś w trakcie lotu poprzez pociągnięcie linki on się właśnie otwierał. Tak szybko o nim powiedziałem, bo jest to ciekawy spomb, ale jakby chyba nie przypadł w 100% wędkarzom do gustu. Na pewno są osoby, które używają i sobie cenią, ale nie jakby tak, nie stał się tak powszechny jak klasyczny spomb. Ten oto tutaj najbardziej popularny. On występuje w trzech różnych rozmiarach. Otwiera się poprzez uderzenie o wodę. Tak to wygląda. Poprzez uderzenie otwiera się. I to jest klasyczny spomb. Kosztuje 88 zł taki spomb. Następnie mamy spomby, nazwijmy to podróbki, tak? Czyli takie no-name'y, tanie spomby, mniejszy, większy, które otwierają się w bardzo podobny sposób. No i są dużo tańsze, bo około 15-19 zł taki spomb kosztuje. Różne kolory, czarny, biały, zielony, niebieski, czerwony. Różnie to bywa, różne są sprzedawane. Kolejnym spombem, to już w zupełnie innym mechanizmie, Dot Spot, on, gdzie byśmy go nie uderzyli, nie musi być uderzony centralnie. W którą stronę byśmy go nie uderzyli, on się otworzy. Jest to spomb Nesha w cenie 79 zł. Spomb jest też ciekawy, jest trochę mniejszy od tamtych spombów, mniej towaru wejdzie, ale można go nakładać jakby jedną ręką i zamykamy jedną ręką, tak? Te spomby raczej przez to, że są tak otwierane dość szeroko, raczej trzeba nasypać i zamknąć. Ciężko byłoby nałożyć, bo mogłoby się w trakcie nakładania wysypywać. No i ostatni spomb, który jest chyba w tym momencie najpopularniejszym spombem od firmy Wolf, 79,90 Spider. On z kolei jeszcze ma inny sposób otwierania, jest na magnesach i te magnesy nam go trzymają. W momencie, gdy uderza o wodę, Poprzez uderzenie oraz dostanie się wody pomiędzy te magnesy, on się nam otwiera i w ten sposób, widzicie, może być też na cztery części otwarty. Też jeżeli chodzi o ładowanie, możemy otworzyć jedną część w ten sposób i też można próbować go nabrać jedną ręką, ale też dużo, dzięki temu, że jeden element jest otwarty, mamy tą powierzchnię dość dużą do naładowania, możemy dużo towaru naładować i zamknąć. I wtedy ten spomb też jest ciekawy o to, że bardzo trudno z niego likwidy wypływają. Z takich spombów tańszych, które są, mają tutaj delikatne jakby, no, luzy mogą być lekkie, może z taki liquid wypływać. Z tego naprawdę jest ciężko, żeby ten liquid wypłynął. Także kilka rodzajów spombów, od najtańszych 19 zł, klasycznych, po oryginał spomb, po najpopularniejsze w różnych kolorach spidery, po chyba powoli wychodzące z naszego rynku airbomby. Być może w innych sklepach są, u nas nie przyjął się tak w 100%, chociaż doceniamy jego innowacyjność i pomysł producenta na to, jak można go zastosować. Taki krótki film od Trotki. Zapraszam Was na stronę i pozdrawiam serdecznie.